Propaganda, której nie ulegnę. Labubu. Sprzedałam się, ale powiedziałam, że może mi Kikzon wysłać, tylko jeżeli drugie będzie dla mojego widza. Także jeżeli chcecie, żeby to obrzydlistwo poleciało do Was, to wpadajcie na mojego iga. Najmniej bym chciała tych dwóch brązowych nudziarzy. Interesuje mnie tylko to towarzystwo. Dlaczego nikt nie powiedział, że to jest takie stresujące? Jedyne, czego w życiu żałuję, to tego, że to nie ja wymyśliłam Labubu, bo byłabym teraz jakąś miliarderką. Robimy tak, że Wy dowiecie się, jakiego mam pierwsi. Morda tu, wy widzicie, jakiego mam. Teraz ja. O, jaki ty jesteś słodki! Ojejku! Jakie to jest brzydkie. W ogóle takie sztywne stopy, sztywne łapy i sztywną mordę. I szczerze, nie wiem, który to jest, ale wydaje mi się, że chyba to jest soy milk. Nie mam może takiej torebki jak wszyscy do tych labubu, ale przykleję do tej, co mam. To się odcina. Wspaniały to jest trend i czekam na kolejny.